Od nagrań z monitoringu po badania kryminalistyczne śledczy mają dziś do dyspozycji wiele narzędzi. Ale nawet przy użyciu tych technologii nie wszystkie sprawy łatwo jest zamknąć. Czasami potrzeba drobnego dowodu i bystrego oka, żeby wszystkie elementy układanki do siebie pasowały. Dołącz do nas w dzisiejszym odcinku, gdy przyjrzymy się trzem przypadkom spostrzegawczych śledczych, którzy pomogli rozwiązać pozornie niemożliwą sprawę. Anna Repkina. 26-letnia Anna Repkina wierzyła, że znalazła bratnią duszę, gdy poznała 26-letniego Willa Hargrove'a online. Will Hargrove, pochodzący z Oregonu, mieszkał w Stanach Zjednoczonych, ale interesował się wszystkim, co rosyjskie. Po pierwszym spotkaniu online w 2016 romans szybko rozkwitł. Przez kolejne miesiące wysyłali sobie tysiące wiadomości, memów i zdjęć, odkrywając, że mają ze sobą mnóstwo wspólnego, w tym podobny gust muzyczny. Zauroczona Hargrove'em, Anna jeszcze w tym roku postanowiła polecieć do Stany Zjednoczone Ameryki i spędzić z nim święta, by sprawdzić, jak ich związek wygląda na żywo. Anna przez 10 dni aktywnie uczestniczyła w życiu Hargrove'a w Oregonie. Poznała jego przyjaciół, razem jeździli nad wybrzeże i spędzili nowy rok. Pod koniec podróży Hargrove oświadczył się, a Anna przyjęła. Była absolutnie zachwycona, gdy wracała do Rosji z planami jak najszybszej przeprowadzki za granicę. Według przyjaciół wkrótce zaczęła rozmawiać o sukniach ślubnych, ale Anna nie wiedziała, że Hargrove spotykał się z inną kobietą. Michelle Chavet, mężatka i matka dwójki dzieci po trzydziestce, mieszkała w Albany w stanie Oregon, gdy Anna i Hargrove się poznali. Pracując jako taksówkarz, Michele poznała Hargrove'a i od razu go polubiła. Jej małżeństwo nie było przemocowe, ale brakowało w nim miłości. Michelle twierdziła, że ona i jej mąż dzielili niewiele więcej niż łóżko i byli bardziej współlokatorami niż partnerami romantycznymi. Wkrótce między nimi rozpoczął się romans, a Michelle wprowadziła Hargrove'a do swojego wolnego pokoju, chociaż nie wiadomo, czy jej mąż kiedykolwiek poznał prawdziwy charakter ich relacji. Michelle w końcu postanowiła odejść od męża, nie wiedząc jeszcze kiedy.
Michelle, by potwierdzić obietnicę, oddała Hargrove'owi swoją obrączkę ślubną. To była ta sama obrączka, którą później podarował Annie. W marcu 2017 roku Anna wróciła do Oregonu, by z Hargrove'em zaplanować ślub. Ale Michelle, wściekła, że Hargrove dał 26-latce jej pierścionek, odmówiła pozwolenia jej na pozostanie w swoim domu. Zmusiło to Hargrove'a i Annę do wynajęcia mieszkania w Corvallis, małym miasteczku uniwersyteckim niedaleko stąd. Anna zaczęła podejrzewać Hargrove'a, bo przez wiele godzin nie było z nim kontaktu, choć nie pracował. Zamiast tego spędzał czas z Michelle. Zmęczona wszystkim, Michelle napisała do Anny na Facebooku, twierdząc, że dzielą się Hargrove'em, ale Hargrove powiedział Annie, że Michelle to jego szalona była dziewczyna. Anna zignorowała Michelle, a z Hargrove'em kontynuowała przygotowania do ślubu. Para postanowiła wynająć urzędnika i wziąć ślub na plaży, ale kiedy przyjechali, odkryli, że urzędnik się nie pojawił. Okazało się później, że Hargrove nie załatwił urzędnika ani licencji małżeńskiej. Smutna, lecz niezrażona, Anna wierzyła, że wystarczy przełożyć datę ślubu. Zanim to się wydarzyło, Michelle postawiła Hargrove'owi ultimatum. Ona albo Anna. Ciało Anny znaleziono na odludnej leśnej drodze w Alsi. 17 kwietnia 2017 roku. Zginęła od pojedynczego strzału z broni śrutowej w głowę. Była otoczona śmieciami, paczkami po papierosach i cukierkach. Ale wśród tych wszystkich śmieci detektywi znaleźli paragon z Kentucky Fried Chicken przyciśnięty do przezroczystej plastikowej torby. Widniała na nim data i godzina transakcji, a numer użytej karty debetowej był powiązany z Kevinem Thomasem, przyjacielem Willa Hargrove'a. Według Kevina obaj jedli razem Kentucky Fried Chicken w każdy piątek. W trakcie przesłuchania sam przyznał, że Hargrove niedawno pożyczył od niego strzelbę. Rozładować emocje. Później została odzyskana z tylnej części pojazdu Hargrove'a. Hargrove powiedział wszystkim, włącznie z Michelle, że Anna spakowała walizkę i go opuściła, ale w rzeczywistości to on brutalnie ją zamordował. Hargrove wypłacił $800 z kont bankowych Anny, żeby móc zapłacić rachunek za ubezpieczenie samochodu. Monitoring pokazał też, jak kupuje zabawki Lego i cygara. W dniach po rzekomym zniknięciu Anny Hargrove zachowywał się dziwnie. Zaczął szukać informacji o podróżach w czasie i pytać nieznajomych w internecie, jak cofnąć się i naprawić sytuację. Straszliwy błąd, oferując sprzedaż własnej duszy. Co więcej, próbując podtrzymać oszustwo, wciąż pisał do Anny, prosząc ją o kontakt, doskonale wiedząc, że nigdy mu nie odpowie.
Po przesłuchaniu Hargrove przyznał się do wyrzucenia śmieci, ale twierdził, że wyrzucił je w innej części miasta. Nie tam, gdzie znaleziono ciało Anny. Wkrótce potem poprosił o adwokata i został aresztowany za morderstwo Anny Repkiny. W październiku 2009 roku stanął przed sądem, a Michalina była świadkiem oskarżenia. Przyznała, że postawiła Hargrove'owi ultimatum, ale nie chciała śmierci Anny, tylko zerwania. Ława przysięgłych obradowała mniej niż 3 godziny i wydała werdykt o winie. Hargrove otrzymał dożywocie z możliwością ubiegania się o zwolnienie po 25 latach. Viki Lin Hoskinson. Ośmioletnią Viki Lin Hoskinson ostatni raz widziano 17 września 1984 roku w Tucson, Arizona. Tego popołudnia matka Debbie Carlson poprosiła ją o wrzucenie kartki urodzinowej dla cioci do skrzynki. To podobno pierwszy raz, gdy Debbie pozwoliła Viki lub innemu dziecku wyjść samemu. Często pozwalała im wychodzić tylko parami, dla ich własnego bezpieczeństwa. Debbie nie wiedziała, że ta jedna krótka wycieczka zmieni życie całej jej rodziny. Po 20 minutach Viki nie wróciła, więc Debbie poprosiła 11-letnią Stefanię, by sprawdziła, co się z nią dzieje. Po przejściu kilku przecznic młoda dziewczyna odkryła różowy rower swojej siostry leżący na poboczu drogi. Był zaledwie jedną przecznicę od jej szkoły, szkoły podstawowej Homera Davisa. Stefania natychmiast wróciła, żeby powiedzieć swojej mamie, co znalazła. Debbie pojechała, by zabrać rower i włożyć go do bagażnika auta. Wcześniej rodzina zaczęła się rozchodzić i szukać Viki, ale nie znaleźli żadnych innych śladów po niej, więc zadzwonili na policję. Wkrótce rozpoczęto poszukiwania, rozdawano ulotki, a rodzina Viki przekazywała policji i dziennikarzom wszystko, co wiedzieli. Gdy wieść o zaginięciu Viki rozeszła się po lokalnej społeczności, zaczęli zgłaszać się świadkowie. Świadek widział dziewczynkę podobną do ośmioletniej Viki z dorosłą kobietą w pobliskim sklepie. Sporządzono portret pamięciowy tej kobiety, jednak policja wykluczyła związek zdarzenia ze sprawą Viki. Śledczy wkrótce mieli przełom, gdy porozmawiali z lokalną nauczycielką ze szkoły podstawowej, która przypomniała sobie, że widziała podejrzanie wyglądającego kierowcę zaparkowanego w pobliskiej alejce. Nauczycielka zauważyła, że kierowca kręcił się i obserwował bawiące się dzieci, a potem wykonywał dziwne gesty. Następnie zanotował numer rejestracyjny i przekazał go policji podczas przesłuchania. Kilku świadków zapamiętało ciemnego Datsuna, a jedna dziewczynka twierdziła, że kierowca wykonał w jej stronę nieprzyzwoity gest, przejeżdżając obok jej domu.
Inny świadek widział cofający pojazd uderzający w słup telefoniczny, a kilku innych twierdziło, że w tym samochodzie było małe dziecko. Namierzając tablice rejestracyjne, władze trafiły pod drzwi Franka Jarvisa Atwooda, 28-latka z Los Angeles w Kalifornii. Mieszkał z rodzicami po zwolnieniu warunkowym, po tym jak spędził czas w więzieniu za zepchnięcie ośmiolatka z roweru, wciągnięcie go na swój motocykl i molestowanie seksualne. Kilka godzin po pierwszej wizycie detektywów u Atwoodów, 28-latek zadzwonił do rodziców po pieniądze, twierdząc, że jego auto zepsuło się w Kerrville w Teksasie. Jego rodzice następnie powiadomili FBI o aktualnym miejscu pobytu syna, a Atwood wraz ze swoim towarzyszem podróży, Jamesem McDonaldem, zostali aresztowani 20 września pod zarzutem porwania. Atwood twierdził, że był w okolicy Viki w dniu jej zaginięcia, zaznaczając, że przebywał w pobliskim parku. Twierdził, że opuścił ten rejon między 15:00 a 17:00, ale nie był w stanie dokładnie określić, gdzie wtedy przebywał. Jego przyjaciel, James McDonald, potwierdził, że byli w tej okolicy i stwierdził, że Atwood wyszedł o 15:00 po tym, jak się pokłócili. Po powrocie McDonald twierdził, że miał krew na rękach i ubraniu. Atwood twierdził, że pobił się z dealerem narkotyków na zachodnim końcu ulicy Eno i dźgnął go nożem. Znajomy Atwooda, u którego zatrzymał się na dwie noce, potwierdził tę historię, mówiąc, że 28-latek miał krew na ubraniu i rękach. Atwood powiedział znajomemu, że dźgnął dealera narkotyków, a ten zasugerował mu, żeby pozbył się swoich ubrań. Tych ubrań nigdy nie odnaleziono. Po bliższych oględzinach pojazdu Atwooda detektywi zauważyli odpryski farby na przednim zderzaku. Eksperci od rekonstrukcji wypadków dopasowali farbę do tej z roweru Viki. Uszkodzenia osłony podwozia odpowiadały jednemu z pedałów roweru. Co więcej, na rowerze Viki znaleziono powłokę niklową ze zderzaka samochodu, a na miejscu, gdzie odnaleziono rower, skrzynka pocztowa była uszkodzona. Śledczy uznali, że rower Viki został lekko uderzony przez samochód Atwooda, choć Atwood twierdził, że nie spotkał Viki, mimo dowodów kontaktu jego auta z jej rowerem. A w grudniu nie przyznał się do zarzutów porwania postawionych przeciwko niemu. 12 kwietnia 1985 roku turysta w pobliżu Tucson znalazł małą ludzką czaszkę na pustyni. To miejsce było około 32 km od miejsca znalezienia roweru Viki. Niestety dla detektywów szczątki były rozrzucone, a ich stan był tak zły, że nie udało się ustalić przyczyny śmierci. Do jednoznacznej identyfikacji szczątków jako należących do ośmioletniej dziewczynki wykorzystano dokumentację dentystyczną. Eksperci byli w stanie ustalić, że jej ciało zostało porzucone na pustyni w ciągu 48 godzin od zaginięcia. 26 marca 1987 rok Atwood uznano za winnego morderstwa pierwszego stopnia.
Niecałe 2 miesiące później skazano go na śmierć, lecz spędził w celi śmierci jeszcze wiele lat. Debbie Carlson powiedziała: chciałabym mieć jeszcze 25 lat z Wiką. W tym czasie Atwood zdobył wyższe wykształcenie, napisał kilka książek, ożenił się i otrzymał pełną opiekę medyczną oraz dentystyczną, za co my zapłaciliśmy. W więzieniu Atwood zdobył 2 dyplomy i odnalazł wiarę, zostając członkiem greckiego kościoła prawosławnego. Nadal utrzymuje niewinność i twierdzi, że został wrobiony przez policję, choć jego odwołania były każdorazowo odrzucane. Atwood uznano za zmarłego 8 czerwca 2022 o 10:16 rano we Florence w Arizonie po śmiertelnym zastrzyku w wieku 66 lat. Nawet w swoim ostatnim oświadczeniu nadal protestował swoją niewinność i nie przeprosił rodziny Viki, zamiast tego podziękował swojej żonie, zespołowi prawnemu i Jezusowi Chrystusowi. Sprawę Viki pokazano w programach Forensic Files i FBI Files. Jej matka, Debbie, została działaczką na rzecz praw ofiar po zaginięciu swojej córki, pomagając wprowadzić system Amber Alert w południowej Arizonie w 2000 roku. Melissa Brannon. Pięcioletnia Melissa Brannon zaginęła 3 grudnia 1989 podczas przyjęcia bożonarodzeniowego w Woodside Apartments w Lawton, Virginia, gdzie była z matką Tammy. Obie zostały i rozmawiały z sąsiadami przez kilka godzin, aż do około 22:00, kiedy Tammy zdecydowała, że powinny wracać do domu. Gdy wychodziły, Melissa poprosiła o powrót po chipsy. Jej matka się zgodziła, ale już nigdy więcej nie zobaczyła swojej córki. Według Washington Post Tammy gorączkowo szukała Melisy. Znalazła otwarte okno w pomieszczeniu gospodarczym i zaczęła się obawiać najgorszego, wołając o pomoc. Władze szybko dotarły na miejsce, a w poszukiwaniach dziewczynki brało udział ponad 300 ochotników. Chociaż nie znaleziono żadnych śladów Melisy, nazwisko podejrzanego szybko się pojawiło i dotarło do uszu śledczych. Caleb Hughes, 23-letni dozorca, pracował w kompleksie apartamentów od 3 tygodni. On również był nieobecny w czasie zaginięcia Melisy, a jego nazwisko pojawiło się dzięki kilku zeznaniom świadków. Według wielu kobiet obecnych na imprezie, Hughes próbował proponować im seks, a kilka innych to zauważyło. Wydawało się, że poświęcał dużo uwagi dzieciom, w tym Melisie. W pewnym momencie podobno usiadł z dziewczynką i jej matką. Kupił Melisie babeczkę i powiedział jej, że jest ładna.
Wkrótce po rozpoczęciu poszukiwań pięciolatki śledczy odwiedzili mieszkanie, które dzielił z żoną w Woodbridge, mniej niż 10 mil od kompleksu. Odkryli, że wrzucił cały swój strój z tamtego wieczoru do pralki i został już wyprany. Co istotne, wśród tych rzeczy znalazły się również jego buty, z których podeszwy zostały odcięte, a także nóż, pochwa na nóż oraz pasek. Żona Hughesa stwierdziła, że wrzucił te rzeczy do pralki, jak tylko wrócił do domu. Władze natychmiast zabezpieczyły te przedmioty jako dowód. Następnie detektywi obejrzeli jego czerwonego sedana Honda Civic i zabezpieczyli go, aby mógł zostać zbadany przez ekspertów kryminalistycznych. Carol, żona Hughesa, bardzo wspierała śledczych w tym czasie. Powiedziała funkcjonariuszom, że 23-latek wrócił do domu 2,5 godziny później niż zwykle, a licznik pokazał, że przejechał więcej niż zazwyczaj. Śledziła przebieg samochodu i zauważyła, że tamtej nocy przejechał ponad 80 kilometrów. Hughes powiedział, że stało się tak, bo po pracy kupił sześciopak piwa i wrócił do domu dłuższą drogą. Detektywi nie uwierzyli w jego historię, bo twierdził, że wrócił do domu o 00:30. Jednak przez stanowe przepisy sklepy monopolowe nie sprzedawały alkoholu po północy. Być może najbardziej znaczącym dowodem w tej sprawie były włókna odkryte na przednim siedzeniu samochodu Hughesa. W noc zaginięcia Melissa miała na sobie bluzę z James Cash Penny z wielkim ptakiem z ulicy Sezamkowej na przodzie. Ponieważ nie mieli bluzy Melisy ani jej ciała, postanowili kupić identyczne ubranie i porównać włókna bluzy z tymi znalezionymi w pojeździe. Były identyczne. Władze znalazły również królicze włosy. Matka Melisy miała na sobie płaszcz z króliczego futra na przyjęciu oraz niebieskie włókna zgodne z tymi z marynarki Tamary. Śledczy twierdzą, że gdy Melissa miała opuścić przyjęcie i siedziała jako pasażerka u Hughesa, doszło wtedy do przeniesienia włókien i włosów. Śledczy byli pewni, że mają właściwego człowieka, ale chociaż nie potrzebowali ciała Melisy, aby postawić zarzuty morderstwa, potrzebowali miejsca zbrodni, którego detektywi po prostu nie mieli. Zamiast ryzykować osłabienie sprawy, próbując oskarżyć Hughesa o morderstwo, postawiono mu zarzut porwania z zamiarem znieważenia. 23-latek został skazany w marcu 1991 roku i otrzymał wyrok 50 lat więzienia. Organy ścigania uważają Hughesa za odpowiedzialnego, ale sprawa pozostaje nierozwiązana, bo nie postawiono mu zarzutu morderstwa. Ciała Melisy wciąż nie odnaleziono. W 2019 roku minęło 30 lat od tej sprawy. Policja wystosowała nowe apele o informacje i zaczęła ponownie analizować stare dowody. Licząc, że nowoczesna kryminalistyka pozwoli wreszcie zamknąć sprawę.
Tammy Brannon, po ponownym zamążpójściu po zaginięciu córki, zachowała stare nazwisko w książkach telefonicznych, by córka mogła się z nią skontaktować, jeśli żyje. Przez lata odmawiała uznania Melisy za zmarłą. Komentując apel z okazji 30. rocznicy, Tammy powiedziała: Policja z Fairfax nigdy nie przestaje mnie zadziwiać swoim zaangażowaniem w tę sprawę. To, co robią i co robili przez cały czas, nigdy nie przestali. Dodała, że ból związany z zaginięciem dziecka nigdy nie znika. Cytuję: Staje się on częścią struktury twojego życia. Codziennie tęsknię za moją córką, mimo że minęło już 30 lat. Policja liczy, że po tylu latach osoby znające Hughesa lub widzące coś w 1989 roku poczują się teraz bezpieczniej, by z nimi rozmawiać. Hughes w 1987 roku został skazany za demoralizację nieletniego, dając 15-latkowi piwo. Został też skazany za kradzież auta w 1986 roku, choć Hughes nadal twierdził, że jest niewinny. Tammy wspominała, że rozmawiała z nim raz w więzieniu w 1991, tuż po skazaniu. Zauważyła, nie zaprzeczył ani nie potwierdził, że zabrał moją córkę. Powiedziałam mu, że wiem, że to on ją zabrał. Chciałem tylko wiedzieć, gdzie ona jest. Przez chwilę sądziłem, że mi powie, ale nie powiedział. Hughes warunkowo zwolniono w sierpniu 2019 roku po 29 z 50 lat wyroku. Przeprowadził się do Rocky Mount w Virginii, mówiąc współpracownikom, że jest weteranem, którego żona zmarła na raka, a on uciekł do innego miasta przed smutnymi wspomnieniami. Ponieważ nikt nie miał powodu, by wątpić w jego historię, wkrótce zaczął oferować swoje usługi kolegom jako opiekun do dzieci. Warunkiem jego zwolnienia było unikanie kontaktu z nieletnimi z powodu statusu przestępcy seksualnego. Na początku roku Hughes został aresztowany za złamanie warunków zwolnienia po ujawnieniu jego tożsamości przez współpracownika. Podczas pobytu na wolności miał okazję wielokrotnie opiekować się 9-letnim chłopcem i jego 5-letnią siostrą. Dawał im też prezenty od rodziny, które trafiły do śledczych. Hughes opuści więzienie ponownie w 2039 roku w wieku 73 lat. Informacje o sprawie Melissy można przekazać Wydziałowi Przestępstw Ciężkich Policji Hrabstwa Fairfax, dzwoniąc pod 703 246 7800 opcja 8. Można też zadzwonić do Krajowego Centrum do Spraw Zaginionych i Wykorzystywanych Dzieci pod 1 800 843 5678. I oto macie fakty. Proszę, zostawcie komentarz poniżej ze swoimi teoriami i spekulacjami, a także pamiętajcie, żeby polubić ten film i zasubskrybować kanał, aby go wesprzeć. Dziękuję za oglądanie, bądźcie czujni, bądźcie bezpieczni i do zobaczenia następnym razem.